Mój stary miał kiedyś partnerkę i ta partnerka miała syna z poprzedniego związku. No i był takim, kurwa, no, normalnym dzieciakiem, no głupi, po prostu. I miał jakichś dwóch kumpli. I chłop przyszedł do nas i napierdalał na telefonie i się zesrał, kurwa, na kanapę, bo grał na telefonie, rozumiesz to, kurwa? Zesrał się na kanapę, bo grał na telefonie.
Bo grał na telefonie?
No w sensie był zbyt zajęty napierdalaniem, kurwa, w jakąś gierkę czy oglądaniem Vito i Belli na YouTubie, no nie wiem.
Ja jestem zagubiony kompletnie.
No, kurwa, ale nie rozumiem waszego oburzenia, zesrał się po prostu, siema, trudno.
I rozumiesz,
Zdarza się, wam się nigdy nie zdarzyło się zatrzeć na kanapę, naprawdę?
No kurwa, zdziwię cię, ale nie!
To ja cię zdziwię, że na to patrzysz. Gdyby cię uczyli od małego, że sranie na kanapę jest normalne, a sranie do kibla jest dziwne i tam się na przykład na kiblu powinno oglądać, a na kanapie srać, to byłoby to całkowicie normalne. No jest to kurwa wymysł społeczeństwa, że powinno się srać w toalecie.
Rozumiesz, kurwa, że to nie jest tak, że on się zesrał w gacie. To mu wypadło przez pierdoloną nogawkę.